Przemowa Ferrariego?
Cios jest mózgiem operacji tutaj.
<laughs> O Jezus. Czemu on ma takie przykrótkie spodnie? To jest jakieś modne?
Może Ferrari ma krótsze nogi, no i nie przewidzieli tego.
Siemaneczko widzowie, w dzisiejszym odcinku będzie ostatni e, serial paradokument, w którym Adrian, muszę powiedzieć cios, ponieważ jak mówię drugą formułę, to zdejmują nam e, zarabianie z filmików, więc nie powiem tego, będę bardziej kulturalny, a moim partnerem dzisiaj będzie Kornel Regel, znany jako Koro, którego tutaj prowadzę w arkany e, sztuki aktorskiej Adriana.
Ja myślałem, że Dune będziemy oglądać, ale widzę, że z grubej rury tutaj poszedłeś.
Słuchaj, to też zasługuje na Oscara. Adrian chyba też cię za bardzo nie lubi, więc co? <clears throat> Odpalamy i oglądamy. Dzisiejszy serial to Gliniarze. Wiadomo, gliniarze, <laughs> wiem do czego chcesz nawiązać dzisiaj.
No właśnie, ja chciałem spytać, czy to oglądamy, nie wiem, twój tata to grał, czy...
<laughs> Tak, mój tato to reżyserował.
Proszę otworzyć kurier.
O kurde.
Napad? Drillowcy?
A to syn młynarza też jest?
Który, z, który, <laughs> który to jest Adrian, myślisz? Co oni robią z moim ojcem?
<laughs>
Jezu Chryste, dzwonię na policję!
Ja myślę, ja myślę, że cios to jest ten, co dalej kominiarki nie zdjął. Dla dobra sprawy.
No to dobrze właśnie, to świadczy o jego wysokim ilorazie.
No. Ta, no widać, że zaawansowany.
Głupszymi kolegami się otacza po prostu.
Ruszcie dupę i szukajcie hajsu.
Widać, że cios szuka kontraktu na Prime. Gdzie oni kurwa mają?
To jest na pół godziny.
Nie no!
<laughs> Ja co?
Nie no, Stu, coś ty zrobił!
Zacz...
Jest sentyment do tego odcinka, nie? Tak.
<laughs> Jakoś inaczej się patrzy, jak się widzę, jak się widzi stare, dobre klimaty.
Słuchajcie, znaleziono zwłoki starszego małżeństwa. Ciała znalazła sąsiadka.
No dali ciała, no.
Dali ciała. <laughs> Już chciałem to powiedzieć.
No.
No dobra, ale to co z naszym dotychczasowym śledztwem?
Dobra, ja chcę Adriana.
Dawać akcję, dawać. Co cios przeskrobał w tej całej sytuacji?
Kim, ki, ki, e, tak.
Wziął się za tą młodą, czy co?
A właśnie w tych serialach wszystkich cios się tak trochę brał za te młodsze kobiety.
Tak.
Kobiety to za dużo powiedziane. Dziewczynki.
Szukałam cię.
Cześć, cześć.
Miałam nadzieję, że cię tu znajdę.
Ale co, a dobra.
Okej. Jakiś poboczny charakter jest.
Jest side quest. <laughs>
Tak. Czyli czemu na razie ciosa nie ma? Znaczy to akurat jest plus dla tego serialu, ale... Ale przydałby się, no.
Ostatnim razem Adrian Cios e, podrywał taką dziewczynę, a potem się okazało, że jest w komitywie z jej ojcem, więc mam nadzieję, że dzisiaj też coś będzie ciekawego.
O.
Ale mi się po prostu wydaje, że Cios ma taką rolę, że gdzieś tu w ryj dostanie i po prostu tak jak, jak zawsze.
To by spoko było w sumie.
O, oni walą w piórnik, jak to Kaczor B R S mówi.
<laughs>
Wiesz, co to znaczy walenie w piórnik? Wczoraj się dowiedziałem. Bo piórnik ma ten zamek błyskawiczny i tak samo to są worki, tak.
No, jak na zwłoki.
Kula przeszyła go na wylot, trafiła w serce. Nie miał szans.
Samo serce jak guzior? Bardzo mi się podoba ten serial, bo póki co nie ma w nim ciosa.
Toż RODO jest. No ta, no to jest...
No.
Jeden z nielicznych paradokumentów z ciosem, które można oglądać.
<laughs> Tak.
O, Nulo, fajnie. Nie no, tu w ogóle widzę, obsadzę, obsadziłeś cały serial, stary.
<laughs> Swoją rodziną.
Przeciwnika, rodzinę, gościa z płyty.
Tak. A to jest Rogoziński. <laughs> Po roku w paradokumentach.
No. Ej no, po roku w prime. <laughs>
<laughs> Po roku z Kaczorem B R S na konferencji.
Zaraz tu Jonathan soundtrack za, zamelodyzuje.
Tak.
Ej, kurczę, na razie jakaś cisza przed burzą jest. Albo się coś odjebie.
Albo nie ten odcinek napuścili w ogóle.
A to jest dom Gołców chyba.
Tak, to jest ambasada.
Dlatego dziecko było w skrzyni <laughs> schowane.
<laughs>
Moi rodzice tu mieszkają, Krzysztof i Janina Jasi...
Już ich nie ma.
Oj, mieszkają.
Mieszkali.
Chyba się nie przeprowadzą za szybko.
Pani rodzice nie żyją.
Jak to nie żyją?
Ale jaka ucieszona, jak to spadek?
Ja!
Many, many!
Nachodził ich. Bywał natarczywy, prosił o pieniądze.
Chodzi o ciosa, tak?
Na pewno.
Rodzice bardzo na niego narzekali.
Brzmi jak jego menadżerka.
Pasibus to legendarna marka na rynku gastronomii. Swoje początki mieli na ulicach Wrocławia, gdzie w dwa tysiące trzynastym roku powstał ich pierwszy food truck. Po dziesięciu latach lokale Pasibusa są dostępne na terenie całej Polski. A dodatkowo wspomnę, że dziewiętnastego kwietnia Pasibus otworzył kolejny, trzeci już lokal w Warszawie, który mieści się w samym centrum na ulicy Hoża dwadzieścia dziewięć. Oferta Pasibusa jest naprawdę szeroka i tutaj każdy znajdzie coś dla siebie. Od produktów o niskich cenach, takich jak tupak czy wypasiki, popsy, kroksy czy kulki serowe, po podwójne burgery, zestawy, włapy czy oferty na wypasie. Dodatkowo zachęcam Was do zainstalowania aplikacji Pasibusa, by być na bieżąco z przeróżnymi, limitowanymi ofertami czy kuponami. Zapraszam Was serdecznie do spróbowania wybranego przez siebie zestawu, a już teraz wracamy do oglądania.
Jakiś facet dzwonił na sto dwanaście, twierdząc, że posiada informacje na temat porwania Tosi Kępskiej.
To cios, no.
Cios.
Czyli co, cios, co, cios się sam na siebie roz...
Rozpruł.
Może moja córka, musimy jej szukać, musimy ją znaleźć!
Jest.
Jezus, tak samo padałeś z Ferrari.
Nie no, kurwa, aż tak to nie.
Te, też bez ciosu.
Na razie jest bez ciosa.
Ciosa. Słuchajcie, miał być cios, ale ten paradokument bez ciosa nawet jest lepszy.
No, nawet można jakiś drugi odcinek już w ciągu obejrzeć taki.
Mogłoby tak być też we Freak Fightach.
Tak, no, że z gale by zapowiadali, ale by nie walczył koniec końców.
<laughs> Tak.
Ale dobrze się kryje przed policją. To akurat plus.
Hmm.
Przyszły wyniki analizy z odcisków palców. Ich właścicielem jest Igor Kaczmarzyk. Wielokrotnie karany za rozboje i narkotyki.
O, to musi być już cios. On zawsze grał to taki bad character.
Ale to w tym serialu, czy w jakichś innych?
No ogólnie.
A.
Cios nie jest z pierwszej łapanki.
Nie no patrz, Igor, aha, to jest ten bez kominiary.
Aha, tak.
Yy, słyszał pan pewnie o tym, co się wydarzyło u pana sąsiadów, u państwa Jasińskich.
Straszna tragedia, przykra sprawa.
Tylko tyle ma pan do powiedzenia?
Zemdlałby pan chociaż?
To nie. Nie chciałby pan chociaż trochę poudawać?
Ale jak patrzę, czyści już łapy.
<laughs>
Kurde, widać, że on co tydzień grzyby zbiera, a tu taka nagle wizyta policjantów, no.
Tak.
Potrzebuję porozmawiać.
To dawaj.
O Boże, parę razy tak w życiu słyszałem. <laughs> Nigdy nie wychodziłem.
Wiem, słyszałem płyty.
<laughs> Nigdy nie wychodziłem.
Mniej więcej raz na cztery kawałki.
<laughs> Tak.
Wiem, że jesteś osobą, której...
Nie staję?
Iza.
Ale, ale nie mogę, jesteś moją córką.
<laughs> Ale to jest po... że jesteśmy razem. <laughs> Musimy to skończyć. O, dobra, cicho.
Zamknij się, Damian, to było pytanie retoryczne.
O kurwa, no.
Czy to jakaś przemowa Ferrariego?
Czyli cios jest mózgiem operacji tutaj.
O Jezus.
<laughs>
Brainless operation.
A bo i to dziecko wzięli.
<laughs> Ja! To chyba cios to musiał wymyślić.
To już cios poniżej pasa jest.
Chcesz ją tak po prostu z...
Ja, cios to jest empata.
A no on chce jeszcze content zrobić na niej.
Dla widzów freak fightów nie ma litości, ale dla dziecka ma.
No nie.
A nie możemy zażądać okupu od jej rodziców?
Aha, to cios chce po prostu zarobić na mojej dziewczynce.
No.
Hmm.
My tkwimy w tym gównie już po same uszy i to przez ciebie!
Jakie przez ciebie?
Przez ciebie! Szlok by to...
Face to face?
Panowie, spokojnie!
Eee, panowie, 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 jutro jest walka.
<laughs> To, to Pawłowski by się tu przydał. Eee!
Ja myślę, że Mariusz ma rację z tym okupem. Powinniśmy naprawdę go zażądać. Tym sposobem...
Damian.
Zamknij mordę. <laughs> Damian, może ja jestem głupi, ale ty, jest, ty to już w ogóle przesada. Czemu oni są w jednym teamie, a ten go chce zastrzelić pod ścianą, kurwa?
Nie wiem, to jest jakaś sytuacja, wiesz, że chyba się rozwinie.
Powiedziałem, odszczekaj to.
O.
No, ciekawe, czy teraz cios będzie wyszczekany. Pa, sama się pozbyła. Będzie miała współudział.
<laughs> Jak ją goni?
Kurde, ale pościg był.
Zostaw, mamo, mamusiu.
Siadaj.
Złe żarty mi się na myśl nasuwają.
Czemu ona mówi do, do, <laughs> czemu ona mówi do łysego chłopa mamusiu?
<laughs>
<laughs> To jest jakiś taki trochę lewa, lewackie podejście do życia ma.
Odruch, no. No wiesz, bezstresowe wychowanie.
Tak.
Podczas gdy Olgierd i Krystian prowadzą czynności dochodzeniowo-śledcze,
No, Olgierd miał czynności dochodzeniowe wczoraj w pokoju.
Ale zazdrościsz chyba mu trochę.
Jej.
No.
To nie wstyd.
<laughs> Rogosiński ci... <laughs> Okej, wpadł w oko.
Ty, a ty wiesz, że na komendzie znowu krążą plotki na twój temat? Wszyscy komentują, właściwie cała komenda komentuje. A <laughs> tą twoją małolatę. <laughs> Uznali, że chyba masz kryzys wieku średniego, mój drogi.
Mm.
No.
Na razie to drugą młodość przeżywa, co on pierdoli.
No właśnie, ja nie rozumiem tego, nie wiem. Gościu trochę wygląda jak masny, abstrahuję.
Jak on nudesy teraz od niej przegląda.
Naprawdę zakochałeś się? Zakochałeś się naprawdę?
No oczywiście.
Nie no, stary, nie wierzę. Serio? Ale proszę cię, powiedz mi, no.
<laughs> Jakie żenujące to jest, dajcie ciosa.
Ale patrz, jak, jak się fuflują.
O, dajcie, dajcie ciosa, on podnosi poziom aktorski.
No, trochę tak, no.
Czekajcie, Majka dzwoni.
Co tam, Maju, co się dzieje?
Młody Kaczmarzyk przyznał się przed ojcem, że razem z kumplami porwali Tosię.
To się wydało, no.
To się, to się odpierdoliło. A wiesz, że cios na poprzed...
Ale on tu gra dobrą postać.
A wiesz, że cios na poprzednim odcinku zaprosił dziewczynę na pierwszą randkę i przygotował banany pod wódkę? I zrezygnował w ogóle ze stosunku z nią.
No, po bananach z wódką też bym zrezygnował z czegokolwiek.
Chodź schodami, będzie szybciej. Widzisz, co jest z tą winą. Dawaj, stary, dawaj.
<laughs> Czeka na... Tomasza?
Ale czemu Zbigniewa zgarnęli? Przecież on był... Kurwa.
Poczciwy chłopina. Tylko paszporty.
Zawsze dzień dobry mówił, jak maskę otwierał auta.
Tylko paszporty wziął swojemu synkowi i ciosowi.
Ty, ale w ogóle co ten Zbigniew o***ał, jak go tam nawet nie było?
No ale paszport wiózł synowi.
Aha.
Ale to wszystko wina Igora. Igora i jego kumpli.
Nie, Igor to jest chyba...
Igor to ten łysy.
Okej.
Damian to ten głupi.
A cios? To cios.
A Adrian to fuzja tych dwóch.
<laughs> Adrian Cios to Adrian Cios.
Czy detektywi wygrają wyścig z czasem?
Czy to cios dostał w tył głowy od Najmana?
Czy Olgierd zapnie nie tylko w kajdanach?
<laughs>
<laughs> No. Nie no, Zbigniew z zawałem skończy po tym odcinku, no. Przecież jak on zobaczy, z kim Igor się koleguje. Ale ten też trochę jak taki brat Ciosa wygląda.
Ale taki...
Taki, który pomyślał, że kopia, kopiowanie Ferrariego nie jest aż takim dobrym pomysłem na dłuższą metę.
Taki... Taki, który... Tak, taki, który miał trochę więcej oleju w głowie i...
Mniej olejnika w głowie.
Tak, poszedł w naukę.
Próbowałam go namierzyć, ale niestety nic z tego. Podejrzewam, że facet dzwonił przez szyfrowany komunikator z użyciem V P N.
Oni nie wiedzą, o co chodzi. Ale będą szukać po I P. Dobra, to co, jutro się widzimy.
Szyfrowany, co?
Mhm, okej, dzięki, mam, dostałem. Mhm.
Dobra, nie.
<laughs> Co to zdjęcie, zdjęcie z Tindera albo Badu?
Ja, to jest ich cel? Ej, czyli teraz będzie akcja z ciosem. On teraz się będzie wymykiwać. Myślisz, że się przyzna, czy co? Czy że się roz...
Nie no, cios Omerta będzie milczał.
rozpruje się na kolegów?
Cios to charakterny człowiek. O, patrzysz go. Z...
O, jak idzie, wraca z treningu, no.
Te.
Stój, policja, stój! Odwróć się, ręce, odwróć się, mówię. Oprzyj się o ten samochód, nogi szeroko, szerzej nogi, szerzej nogi, mówię. Ej, gościu, spokój.
A oni nie wiedzą, że on z Roszkiewiczem zapasy robi?
Co on się tak szybko podda? Te.
Jak zaraz po nogi zejdzie?
E.
Szerzej, jak na streamach.
E.
Nie odwracaj się.
Nie odwracaj się.
Od Amadeusza.
Ręce na tył głowy, żebyś był bezpieczny.
Czemu on ma takie przykrótkie spodnie? To jest jakieś modne?
Może Ferrari ma krótsze nogi, no i nie przewidzieli tego.
<laughs> Zajebiste.
Że nie będą na niego pasować.
<laughs>
Dobra, powiem wam.
Ja pierdolę, cios jest żenujący.
Kurde, no ciu.
Ja już przynajmniej wiem, gdzie... Ja nie wiedziałem, że on grał wcześniej w serialach, ale ja przynajmniej już wiem, gdzie on to wyćwiczył durną gadkę, co na konferencjach ma.
Ej, no ale bo to musi, no, on musiał tym przejść trochę.
No.
Też ja myślę, że ktoś, kto nie występował w takich serialach, To, jak oglądał je, to wiesz, potem masz wystąpić i już automatycznie mówisz tak.
Patrz, ciosa do kabaryny.
Odjebałem.
Igor to taki mój kumpel, choć ja może to trochę za dużo powiedziane. Po prostu znamy się od kilku lat.
<laughs> Mówi o Ferrari chyba, jakby wiedzie. Jak zobaczą, co cios odpierdala w internecie, to mu jeszcze kolejne dwadzieścia pięć lat dołożą.
No.
A dziewczynka? Co z nią?
Ale Igor stwierdził, że ją zabierzemy po to, żeby policja nie miała świadka.
<laughs> Jakiego świadka, jak ona w skrzyni zamknięta siedziała? Mogli po prostu klucz przekręcić.
Mi się podoba, jak on tak akcentuje to wszystko.
Zastanawiam się tylko, dlaczego nie podałeś swojego nazwiska, kiedy chciał je operator. Co? Stchórzyłeś?
Nie, po prostu stwierdziłem, że nie będę się przedstawiał.
Nie, to jeszcze cios...
Nie będę się przedstawiał, ludzie się o mnie dowiedzą, że jestem królem w siedem siedem.
<laughs>
Chowaj się.
Biedny ten Adrian tutaj. Chciał dobrze.
Mogliby go tak naprawdę wywieźć. No. Szkoda, że to jest tylko na potrzeby serialu.
Jasna cholera. Leżysz!
Druga.
Leżysz, słyszałeś? <laughs> Coś ci to przypomina?
Tak, no walkę twoją z Malczyńskim.
Halo?
Tosia, wyjdź! Pokaż się!
Tosia, gdzie jesteś?
Chodź, otworzyliśmy serwer minecraftowy.
<laughs>
Mamy TeamSpeaka.
Jest na nim Steel.
A ona z ciosem.
A nie, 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 doko- <laughs> nie dokończaj tego.
Ale nie! Ale cardio ma dobre.
Ja, te, ja, ja też tak spierdalam.
Ja nie wiem, czy ona z Karasiem by ten, nie szła w łeb w łeb.
Nie bij jej w tych głowy.
Nic ci nie zrobię.
Niech to się ubiera piąstkówki.
Chodź, znamy się od trzech sekund, ale o tak. A teraz cię zaprowadzę przez próg.
<laughs>
Podatkowy.
Mariusz Dudziński zostali skazani przez sąd na karę po piętnaście lat pozbawienia wolności.
To cios wyjdzie gitem po piętnastu latach. Dostanie jeszcze walkę z masą. Arcykura!
<laughs> Chcieliście Zbigniewa, to macie.
Słuchajcie, cały odcinek nam przemknął w pięć minut.
Przeleciało nam przed oczami jak ciosy Ferrariego na Fame Reborn. Ciosa było mało, czy to dobrze, czy źle.
Chodził w ciuchach Ferrariego, ale mimo wszystko zajebiście się oglądało i do następnego.
Tak, no. Cześć.